Rynek sieczkarni rolniczych zdominowany jest przez trzech głównych producentów. Firmy Claas, Krone i John Deere. Obecnie na tym rynku może pojawić się dość mocny gracz w postaci firmy Rostselmash, która prezentuje sieczkarnię RSM F2650, który jest największą z dostępnych w gamie tego producenta sieczkarni. Prezentowany model wyposażony będzie w silnik Mercedes-Benz o mocy maksymalnej 611 koni. Ponadto w wyposażeniu standardowym znajdzie się rzecz do tej pory niespotykana w sieczkarniach polowych, czyli załączanie zgniatacza za pomocą przycisku z poziomu kabiny. Sieczkarnia, przed którą się znajdujemy, jest jednym z pierwszych prototypowych modeli, które trafiły do firmy Korbanek, będącej dealerem maszyn Rostselmash. Prawdopodobnie jej seryjna produkcja ruszy w trzecim kwartale bieżącego roku. Z informacji, jakie uzyskaliśmy od przedstawicieli firmy Korbanek, wynika, że maszyny te nie będą miały zbyt dużych możliwości konfiguracji. W opcji będzie można zamówić m.in. szersze ogumienie czy na przykład dodatkowe obciążniki. Prezentowana maszyna wyposażona jest w przystawkę firmy Kemper. Ponadto będzie istniała możliwość zamówienia jej z przystawkami produkcji Rostselmash, służącymi do zbioru zielonek lub na przykład traw z pokosu.